Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ark Ascended. No i kolejny odcinek. Od poprzedniego odcinka całkiem sporo się zmieniło, ponieważ tutaj podleciał do nas pterek, który już za chwilę się odswoi, ma 145 poziom, więc stwierdziłem, że od razu sobie wezmę, zboluję go i go uśpię, no bo zawsze taki pterek no przyda się, co by nie mówić, naprawdę, naprawdę się przyda. A idąc sobie tutaj, stworzyłem sobie 4 skrzynki. Chyba na odcinku tego nie robiłem, stworzyłem sobie to poza odcinkiem. No i troszeczkę sobie pofarmiłem. Tutaj fibru nic się nie zmieniło. Tutaj troszeczkę drewna i tecza pofarmiłem. Tutaj są skóry i chityna, a w tym miejscu mamy metal, flint i kamień. I tym właśnie powinniśmy się na samym początku zająć, czyli metalem. Ale zanim to może zróbmy coś takiego, że to sobie na chwileczkę podniesiemy. Pick up this. I teraz tak. Ja potrzebuję skraftować sobie dwa fundamenty kamienne. To za chwileczkę sobie położymy, może w jakimś innym miejscu, na przykład. Dobra, za chwilę zobaczymy, gdzie to położymy. Tylko na chwilę obecną musimy postawić sobie tutaj fundament i w tym miejscu jeszcze jeden fundament. Niby tu można byłoby jeszcze postawić, ale dobra, już nie będę tutaj nic wciskał za specjalnie. Dobra, zobaczmy to. Powiedzmy, że ja chcę gdzieś w tym miejscu. Dobra, na razie niech będzie w tym miejscu. Da się napić? Chyba się da napić, więc niech już tutaj tak będzie. I teraz tak, ostatnio zrobiliśmy sobie tutaj taki daszek. Stwierdziłem, że da się go zrobić troszeczkę lepiej, więc na samym początku... O, czekajcie. Dobra, na samym początku musimy go tutaj sobie podnieść. O, podniesie się? Podniesie się. I teraz tak. Teraz my musimy sobie wziąć dwie rampy drewniane. Tutaj są. Bierzemy, kraftujemy. Tutaj jeszcze w tym terku mam troszeczkę rzeczy różnych. Filar i duża skrzynka, ale na razie tego ruszać nie będziemy. Na razie sobie weźmiemy i postawimy sobie na razie te rampy. Ok, pterek się oswoił. Dobra, coś takiego. O, tak żebyś za mną nie podążał. I teraz w tym miejscu będziemy mogli sobie zrobić... O, czekajcie, teraz jak ja będę chciał to zrobić... Ja chciałem zrobić coś takiego. Coś takiego.
O, czekajcie, no, zrobi się czy się nie zrobi? Czekajcie, tu jest, tu jest, o, było, było, było. O, jest w tym miejscu. I teraz tak, tutaj będziemy musieli sobie zrobić jeszcze ściankę. Teraz potrzebujemy wejść sobie w kraftowanie. Jedną taką, czyli potrzebujemy dwie. Dobra, niech się kraftuje. Za chwileczkę jeszcze sobie skraftujemy siodło na pterka, więc to też na pewno się przyda. I w tym miejscu będziemy potrzebować jednej drewnianej ściany, czyli powiedzmy tego. Dobra, niech nam to teraz da, to możemy sobie wyrzucić. I teraz tak, czy ja będę w stanie zrobić do tego, tak średnio bym powiedział, chyba że mogę zrobić tak, podnieść fundament, podnieśmy ten fundament i teraz spróbujmy sobie puścić tą ścianę. Czy jest szansa, żeby to się zahaczyło? Nie ma szansy, kurde, szkoda. Dobra, to jeszcze raz, weźmy sobie to. Tutaj, tutaj. Czyli tak to będzie sobie tutaj wyglądało. Troszeczkę słabo bym powiedział. Jeszcze czekajcie. Nie, dobra, tak nie zrobimy, czyli będzie jedynie coś takiego wystawało. No, czy to wygląda aż tak źle? No na pewno wygląda to troszeczkę lepiej. I tutaj będę chciał mieć na pewno piecyki, więc teraz weźmy sobie, skraftujmy na razie jednego forge'a. Chociaż stać nas tak naprawdę na kilka, więc jeszcze jednego możemy sobie skraftować. Zobaczymy tak naprawdę, ile tutaj wejdzie tych forge'y. Więc póki co weźmiemy sobie tutaj, tak żeby równo był. Tutaj jeden, tutaj drugi. No i tak naprawdę tu jeszcze dwa kolejne wejdą, więc naprawdę fajnie, tylko delikatnie ja bym jednak je sobie przesunął w lewo, czyli delikatnie musi wystawać i wtedy idealnie będzie tutaj sobie pasował. Dobra, od razu wrzucam metal. W sumie mamy tutaj to weźmy sobie od razu, spulujmy troszeczkę drewna. Tak z 10, dobra, 25 niech będzie, żeby na pewno nam się wszystko tutaj przepaliło. I niech się przepala. I teraz tak, to już sobie zrobiliśmy. Tutaj będziemy mieli takie fajne zadaszenie. Teraz musimy zająć się tą stroną. Tą stronę sobie też usuniemy na chwilę obecną i weźmiemy sobie, zrobimy tutaj też zwykłe, takie najzwyczajniejsze rampy. Czyli musimy zrobić tak i potrzebujemy troszeczkę więcej ramp. Teraz tak, rampy są troszeczkę wyżej w tym miejscu. Kolejne dwie skraftujmy i kolejne dwie jeszcze takie wooden sloped wall to się nazywa, więc to też za chwileczkę sobie skraftujemy. Nawet w tym momencie będę mógł to zrobić, więc bierzemy i teraz tak, to sobie dajemy w tą stronę i to dajemy sobie w tą stronę. Dobra, i jeszcze możemy sobie postawić od razu to.
No i wygląda to naprawdę, naprawdę obiecująco. Teraz jak to wygląda z tym naszym metalem? Na razie się powoli robi. To możemy sobie odłożyć do naszego pterka i tego pterka będę chciał na pewno używać do trakarzowania, nie wiem, jak to powiedzieć, no że on będzie nam nosił większość rzeczy. Painting canvas, aha, to wiem, co to jest. Tylko teraz tak, Pteranodon. Pteranodon siodło powinniśmy wszystko mieć. Brakuje nam 49 skóry, więc przydałoby się wziąć to, pójść na szybkości ogarnąć. Mam 11 strzał, może to delikatnie zabraknąć, więc ja na razie sobie jeszcze wezmę do 150 sobie damy na razie melee damage, więc na razie musimy jeszcze chwilę poczekać. Za chwileczkę też chciałbym zrobić sobie chitynową zbrojkę, ponieważ no, przydałoby się w końcu jakąś zbrojkę ogarnąć, a nie tak latamy sobie na golasa. No i tak powiem wam, że tak naprawdę wszystko jest w stanie mnie bardzo łatwo zabić, więc tutaj trzeba z tym być bardzo ostrożnym. Co to potrzebne jest do naprawy? Flint, drewno i kamień, dobra. To na pewno i flint. Dobra, i teraz tak, weźmy sobie to od razu, naprawmy. A, teczu jeszcze potrzeba, dobra. Jeszcze troszeczkę teczu. I teraz naprawmy to. Czekajcie, bo tu jest jakiś pterek. Jak będzie na niskim poziomie, to od razu go zabijemy, a na wysokim 10. poziom. Idealny do zabicia. O! Nawet nie musiałem boli zużywać, bo padł na strzał. A tutaj widzę, że jakieś dodo chodzi, więc też będziemy mogli sobie ogarnąć, ale to już widzę, że zwykłą dzidą to już nie będziemy marnować strzał na to. Tutaj jeszcze są chyba jakieś inne dodo, więc trzeba byłoby zobaczyć, czy nie ma gdzieś baby dodo, bo z baby dodo byłyby primate. O! Oczywiście, że jest baby dodo. Nawet dwa, więc tutaj na pewno się to przyda. Dobra, weźmy, zabijmy. I teraz tego zbierzmy troszeczkę skóry. 17. Nie ma dużo skóry, ale za to możemy pójść zobaczyć, czy nie ma przypadkiem jakiegoś machopsa, który wymaga właśnie Prima. Machopsy były gdzieś tutaj na tej naszej plaży. Tam są przy Therizino, więc tutaj bym się troszkę obawiał tego, bo jednak Therizino jak się na nas rzuci, no to no, szansa na przetrwanie nasze będzie bardzo, ale to bardzo mała. Nie ma gdzieś dalej? Tylko jest przy Therizino. No trudno, zaraz zobaczymy te machopsy. Mejoberki i ty masz 90 poziom, a ty masz Last Fit Tintoberki. Dobra. Wiecie co? Ja bym w sumie oswoił sobie tego Machopsa. Tylko najpierw zabijmy może Tedilo i tego Hesperniosa. O! Dobra, unik. Ej, zostawcie go. No.
Ile to ma HP? Ej, czekajcie, bo on się na mnie rzuca? Nie, myślałem, że się ten Machop na mnie rzuca. Dobra, no. Umierasz? No, zabijam czy nie zabijam? Dobra, zabiłem. Teraz możemy sobie to zebrać. U, całkiem sporawo tego. Już mam 10. minutę odcinka. O kurde. Dobra. Tintoberki, ty masz 15 poziom, to jest za niski. A ten z mejoberkami poszedł, o kurde, w drugą stronę poszedł. Czekajcie, bo tutaj Therizino do mnie podbiega. Pod mejoberki, okej, faktycznie. Oho, czekajcie, bo tutaj jest dosyć niebezpiecznie. Dobra, mejoberki. Oho. O, dobra, udało się na strzała oswoić go, więc na razie nim uciekł na szybkości. Dobra, uciekajmy. Czy coś nas goni? O Jezu, ale blisko Therizino przebiegliśmy. Mam nadzieję, że się na mnie nie rzuci. Na Therizino też przyjdzie oczywiście czas. Dobra, mamy Machopsa, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Machops, mimo to, że to jest taki zwykły dinek, no to on potrafi zbierać naprawdę ogromne ilości fibru, więc w tym momencie można powiedzieć, że mamy taką bardzo dobrą farmę fibru. No zobaczcie to. Fiber już mamy w tym momencie prawie 1000 fibru, gdzie no jeszcze nie wylewelowałem tego Machopsa, więc naprawdę, naprawdę on będzie w tym świetny. No i też będzie mógł zbierać nam jagódki, które są no dosyć potrzebne w tym momencie, bo na narkobery, znaczy do narkobery, no narkobery będzie zbierał, a na narkotyki będziemy mogli sobie wziąć i ogarnąć. I dopiero teraz zauważyłem, że są ślady dinozaura. Powiem wam, że wcześniej tego nigdy nie widziałem. Albo może się po prostu temu nie przyglądałem. Też jest taka szansa. No ale dobra, weźmy na razie sobie Prima to mógłbym w sumie ugotować, tylko że no właśnie, nawet miejsca nie mamy, tak więc no nic z tym nie zrobimy. Po prostu to się rozłoży. Jagódki w sumie mogę mu dać, bo on tak i tak sobie je później zje. A tak to, żeby się nie marnował u mnie w ekwipunku. Teraz tak, tutaj odkładamy sobie troszeczkę fibru. Gdzie tutaj jest? W tym miejscu oddaję skórę. Tutaj oddaję sobie kamień i flint, a ostatni storage box, no to oddaję sobie to i to. No i dobra.
To byłoby w sumie tutaj stąd na to wszystko. Teraz weźmy sobie siodło na pterka, jeszcze skraftujmy. Dobra, niech się kraftuje. No i ostatnia, najważniejsza rzecz. Tutaj już widzę, że metal się przetopił, więc możemy teraz wziąć i skraftować smithy. A jak smithy, to już pierwsze metalowe narzędzia też będą zaraz skraftowane. Teraz tak, gdzie byśmy chcieli postawić te smithy? Ja myślałem na początku, żeby postawić je w ten sposób mniej więcej, przy tym okienku. I wtedy, no dobra, tutaj jest w sumie idealnie, prawie idealnie te łóżko. Ja tylko sobie wezmę, przesunę delikatnie te łóżko, żeby one było w sposób taki, że, czekajcie, coś takiego. Czemu to się tak dziwnie łączy? No, coś takiego niech będzie. No, prawie że idealne, najwyżej sobie później poza odcinkiem to poprawię. 15 zgniłego mięsa, więc to sobie od razu mogę przełożyć. Tak zróbmy, tak zróbmy. I niech się kraftuje kolejne narkotyki. Drugs, 18 narkotyków, zawsze się to przyda na kolejne oswajanie. No a my jeszcze fajnie jakbyśmy zrobili sobie kilka rzeczy, czyli nas interesuje a to, to, to i na przykład powiedzmy 10. Raz, 2, 3, 4 i 5. Dobra, to będzie się nam już kraftowało, więc to niech się już tam nam skraftuje, a my weźmy sobie tego pterka i załóżmy mu już te siodło. Ile dostajesz wagi? No nie jest to zbyt dużo, nie ma co się oszukiwać. Fajnie jakbyśmy mu dobili te 250 wagi, żebyśmy chociaż metal, chociaż troszeczkę metalu mogli tutaj wziąć i przywieźć. Teraz tak, to bierzemy i jeszcze pickaxe, dobra, to sobie jeszcze weźmiemy. No i na hatcheta to nam potrzeba całkiem sporo metalu, 8 metalu, więc na razie tyle nawet nie mamy, więc musimy sobie poczekać. To sobie możemy założyć i jeszcze to sobie weźmiemy do ekwipunku. No i co? Dzisiaj chyba zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić, więc naprawdę wyszedł fajny odcinek. Liczyłem na to, że jeszcze dziś polecimy pterkiem, ale nie chcę zbytnio przedłużać tego odcinka, więc co, ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i siema.